Dobra, zaczynamy gierkę. Jeszcze 3 sekundy i bus leci. Dobra, lecimy. Gdzie to bym poleciał? Nie wiem, zobaczę. Może polecimy na taką mini farmę. Tam lubię lecieć. Podziękujemy. Jak mi się uda ten challenge, no uda mi się na pewno, to zostawiajcie łapeczki w górę. Lecimy. I kto napisze jakiś komentarz, przypnę wam serduszko, czy łapkę w górę. Każdy komentarz. Nie wiem, na który dom, może tutaj polecimy sobie. Tutaj lepiej jest. Nie wiem, w sumie nie wiem, typów tu nie ma. Jakby nawet leciał. Leci tutaj. A nie, on tam gdzieś leci, dobra. Mamy broń. Gdzie tu jest jakaś brońka? O, jest. Dobra. Tu mamy skrzyneczkę. Pijemy sobie poty. Dobra. Tak, coś tam mam w szafce już nowości tu. Wiecie, jak tamten nagrywałem odcinki z czwartego sezonu, czy z trzeciego, to miałem tak mało skinów, miałem w ogóle, nie umiałem grać. Nie umiałem w ogóle. Ten film będzie 17 minut trwał chyba. Nie wiem, długi zrobię, bo długa przerwa była, więc... A i jak chcecie, to filmy będą co 2 dni. Nie co jeden, co 2 dni, bo wiecie. Nie będą tak czasu nagrywać. Co 2 dni będą. To mało 2 dni. I wpadajcie na mojego TikToka. Link będzie w opisie. Dobra, lecimy sobie. Ja mam jeszcze jakieś na fragi pójść. Naprawdę, ja idę po fragi jakieś. O, pompa, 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 pompa. Pompunia jest, dobra. Jeszcze no. Takie triki sobie tutaj zrobimy.
Strefa, jak tam się trzyma, idziemy do strefy. Może jakiś frag się tu dropnie. Jakiś. Obrażę, znaczy ten. Obrażenia od pistoletu. Bardzo mało mi brakuje, to zrobię sobie to wyzwanie. Zrobię. I jeszcze pozdrowię paru moich znajomych, czyli pozdrawiam Szymona. Powiem, link będzie w opisie, jego nazwa. Tak samo Łukasza, jak pamiętacie, z nim nagrywałem, to też będzie link w opisie na TikToku. Wpadajcie też do nich. Dobra. Lecimy sobie tutaj. Szkoda, że nie można pod piaskiem się zakopać. By było szybciej. Coś włączone jest, cały czas jest włączone. Nie wiem czemu. Chyba słyszę auto. Tak, słyszę auto chyba. Nie, nie, to nie jest auto. Nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem, co to jest. Uff. 45 osób. 45 osób. <clears throat> To skrzyneczka tutaj powitamy. Tu nikogo. <gasps> Legendarna, no. O, no i dziękuję bardzo. Pierwsza chyba w tym sezonie miałem legendarną skrzynkę. I 100 kewa chyba mamy. Browarki tutaj posypiemy. Tak, 100 kewa mamy. Wiem, jak to się nazywa z flasha, ale ja to nazywam browarki. O, ja wezmę sobie tą M-kę, bo jest lepsza. Dla mnie. MK. MK, MK, MK. No w ogóle fioletową. To nawalę z nich. Mam nadzieję, w tej gierce wygramy. Chciałbym, żeby wygrać. To są jakieś typki. Nie widzę. Nie widzę typków. Proszę moi drodzy, jestem już muszę cięcie zrobić, bo tutaj się coś zaczyna. Mam jakieś zlecenia. Muszę zabić. Nie zrobię sobie takiego wyzwania fioletowe. Muszę zabić tego. No, jak on się nazywa? Jones? Nie wiem. Jest.
Ja źle tą myszkę trzymam, poczekajcie chwilę. Czekaj. Ale on powinien dostać, jak ja go trafiłem. Powinienem... On się kampi tam. Jak myślicie, porobię? Trzymajcie kciuki teraz, żebym go porobił. Bo dostanę jeszcze ten, kryształki. Gdzie on jest? On się kampi tutaj. Tak. Nie? Dostał. On ma na biało. Leży. Dobra, łatwo. Łatwo z nim. Nawet mi nic nie ubił. On miał sztucer. Kurde, dobra, wezmę to. Za to. Idziemy do strefki chyba. Tak myślę. Dobra, wolę apteki dwie. Przydadzą się lepiej. Mamy skrzynka, wątpię po niej iść. Nie wiem. O kurczę, mamy troszkę do strefy, mamy 600 metrów. Mamy dużo. Dużo, dużo mamy. To chyba tylko ta jedna gierka będzie, będę robił takie gierki. Dobra, wezmę sobie auto, dobra, wygrywamy to. O nie, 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 nie. Tu jest jakaś bitwa. Tam nikogo pewnie nie ma, bo strefa jest daleko i pewnie uciekli. Po prostu to jest spoceń pewnie. Ale tam chyba nikogo nie ma. Nie wiem. Dobra, lecimy. O, tutaj coś się posypa. Ja no, do strefy muszę, to też budowlę. Ja do strefy. O, jest typek. O, dzień dobry. A pan zamawiał fraga? A, mnie zamawiał pana? Dobra, dobra. A mogę pana zabić? Nie. Ja zabiję pana. Nie, jak zabiję fraga, muszę go zabić. Nie, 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 nie.
Pytam się, czy mój telefon.
Kurde. Jezu, nie. Dobra, moi drodzy, zabiłem go. Zabiłem go. I dobrze mi idzie na razie. Nie. Nie, oni mnie zabiją. Zaraz, mamo. Czekaj. Sorry za mamę, bo ta mama coś mówiła. Już muszę kończyć. Nie, ja leżę. Muszę się uleczyć. Muszę się uleczyć. Muszę się uleczyć. Czekajcie. Dobra. Leżymy. Leżymy. To była akcja trochę, bo strefy nie ma. Leczymy się. Dobra.
Idziemy do niego. To jest... Dobra, nie wymieniam nic za co. Dobra. Wymienię sobie tylko to. Dobra, idziemy. Ale w sumie zdążę do strefy, bo mam podbijacza. Nie, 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 co jest? Gdzie? Nie, dobra, leczę. Dobra, leżyłem, bo to była piłkarz spocona, zgłoszę. Nie będę zgłaszał chyba gracza. Nie wiem. Bo nie będę zgłaszał. Nie, nie będę zgłaszał, bo jeszcze mnie zgłosi. I co, jeszcze wam pokażę moją szafkę, moi drodzy. Jeszcze moją szafkę wam pokażę. No i co, nic się nie zmieniło. Wam pokażę. Nic się nie zmieniło, jest po prostu dużo skinów. Pokażę wam po jednym. Tu jest z karnetu. Czekajcie, tak wam może pokażę, będzie lepiej. Z karnetu, Galaca. Albo nie będę wam pokazywał, bo tu już koniec filmu będzie. Dobra. No i co? I już. I pozdrawiam was. Elo.